Jakie są techniczne możliwości, żeby tej opłaty nie płacić? Każda firma czy każda jednostka samorządu terytorialnego jest inna. Każda ma inne zapotrzebowanie, inne możliwości. Na terenie gminy znajdują się lub mogą się znajdować już istniejące moce przyłączeniowe i je możemy także zaadoptować do tej samowystarczalności. Super, że wojewódzkie fundusze w większości będą starały się pomóc samorządom na projektowanie źródeł odnawialnych i na te cele przeznaczają pieniądze. Chciałbym tutaj na podstawie Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska we Wrocławiu opowiedzieć trochę, w jaki sposób ten Wojewódzki Fundusz chce wspomóc dokładnie każdą gminę na etapie jeszcze przed spółdzielczym, czyli nawet jeżeli gmina nie ma jeszcze w planach powstania całej spółdzielni, ma dopiero chęć powołania, to już na tym etapie będzie możliwość dostania dotacji na to, żeby ktoś dokładnie policzył, jakie są agregacje, jakie są moce, jakie są możliwości, czy to dachów, czy to gruntów, czy wszystkich elementów, na które może się składać to, czy ta dana społeczność, czy ta dana spółdzielnia w ramach tego samorządu ma sens. I na to są pieniądze dzisiaj. Na to są pieniądze dosyć duże, bo to jest na każdy pojedynczy, na pojedynczą gminę może być nawet 1 200 000 złotych, czyli dużo, czyli agregacja danej gminy, za te pieniądze można zrobić praktycznie, zaprojektować wszystkie możliwe źródła, od małych do bardzo dużych koncepcji. Jest to o tyle ciekawe, że gminy i jednostki samorządu powinny po prostu o tym wiedzieć. My jako fundacja chcielibyśmy być takim nośnikiem dobrych informacji, w którym województwie i kiedy te dotacje się pojawią, jak z nich korzystać. My jako fundacja też przygotujemy wstępnie to, co nam może i gminie może brakować do tego, żeby podjąć decyzję, że te pieniądze chcą wziąć. Bo to nie zawsze i nie wszędzie się będzie opłacać. Prawda jest taka, że są gminy, z którymi, które będą w taki sposób ograniczały, miały możliwości ograniczone, że nawet taka analiza wstępna pokaże, że to u nich nie ma sensu. Więc my, działając i robiąc audyt taki wstępny, bezpłatny, dajemy możliwość przynajmniej jednostkom samorządu terytorialnego określić się, czy są dalej zainteresowani i żeby iść dalej po większe pieniądze. Czyli po te pieniądze na projektowanie, na zakładanie już tych dużych mocy, na analizę całej gminy i agregację wszystkich punktów poboru.
Dlaczego takie dotacje w sumie są kluczowe? Ponieważ znając specyfikę samorządów i jak układają się ich budżety, ta dotacja może być takim kluczowym pierwszym elementem, który powoduje, że w ogóle będą mogli się zaangażować dalej, stworzyć tą spółdzielnię dla swoich mieszkańców, dla swoich jednostek samorządu terytorialnego, ograniczyć te koszty, które są na dzisiaj związane z opłatą mocową, ale też w ogóle z energią i cieplną, i elektryczną, którą można w 100% wytworzyć z własnych źródeł. Ten moment jest najważniejszy dla gmin. Przyszły rok będzie dla wszystkich trudny, jeżeli chodzi o koszty związane z energią i kosztami energii cieplnej i kosztami energii elektrycznej. Dzięki dotacji z wojewódzkich funduszy w całej Polsce można zagregować cały teren gminy i stwierdzić, czy dana gmina ma szansę na stworzenie i samobilansowanie wszystkich swoich źródeł, czy na przykład tylko części. My dajemy wstępną analizę, czy taka gmina ma w ogóle szansę na to, żeby być samowystarczalna. Zapraszamy gminy do kontaktu. Mam nadzieję, że ten wstępny audyt, który wykonamy dla Państwa, będzie wystarczający, żeby później ubiegać się o tą większą dotację i dokonać właściwego wyboru, jeżeli chodzi o koszty związane z Państwa energią elektryczną i cieplną na terenie Państwa gminy.